Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. Dzisiaj zagramy sobie drużyną taką, no, nostalgiczną można by powiedzieć, czyli byłą, starą, pierwszą drużyną Kakashiego, a mianowicie weźmiemy sobie jako główną postać młodego Naruto. I oczywiście jako supportów e, niech będzie Sasuke, no i oczywiście e, Sakura. Nostalgic Team Kakashi nawet jest napisane, no. Nawet się, pod... tak, tak, chyba stąd wziąłem to słowo nostalgicznie, bo kiedyś właśnie widziałem, że tak ta drużyna jest podpisana. No i zagramy sobie na e, arenie treningowej, Training Field, tam gdzie wszystko się zaczęło. I walczymy przeciwko e, Sarutobi Asuma, e, Itachi oraz e, Neji, więc taka trochę drużyna od czapy. No ale zobaczymy, bo ten Asuma jest dość dobry, więc zobaczymy, jak mi pójdzie e, tym prostym, zwykłym pierwszym Narucikiem. O, widzę, że koleś już trochę nie ogarnia, bo wykorzystał właśnie dwa, aż dwa kawałki drewna. I Rasengan! No i pięknie, ale ładnie wygląda ten Rasengan u tego młodego Naruto. Dużo, dużo lepiej niż u tego jakby starszego z Shippudena. Mm, już skończył, koleś zmarnował dwa mm, drewienka, więc ło. Więc myślę, że trochę nie ogarnia. Mm, I myślę, że uda mi się to łatwo wygrać, ale zobaczymy. Na razie jeszcze nie użyłem żadnego supportu. Lecz Sasuke, aha, dobra, on ogień puszcza, okej, myślałem, że Chidori poleci, ale dobra. No i piękne combo na brzuch od Sarutobi Asumy. Mm, o, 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 o. W sumie co robi ta Sakura jako support? Nie pamiętam nawet. Uda mi się? Jest! Mam go w Ultimate Attack! Naruto Nisen Rendon Uzumaki! Jest, udało się, bardzo dobrze. Podładujemy się, no oczywiście to jest jego support, nic mi nie zrobią. Koleś chce się uwolnić, a proszę bardzo, uwalniaj się. E, wiedz tylko, że nie jesteś teraz nieśmiertelny, jak wielokrotnie, wielu ludziom się wydaje. I wiedz, że nie możesz używać supportów. Kurde, trochę mi tu pocisnął. Ale wystarczy, że... O, fuck. Nie, nie, wiecie co? Jest jednak niebezpieczny ten gość, więc wolę się troszeczkę wycofać, użyć moich supportów, żeby on nie... O, aha, to robi Sakura, dobra, już wiem. Czyli po prostu puszcza taką... Aha, wiem, pamiętam, ona puszcza takie... taką linkę na ziemię i jeżeli ktoś przejdzie przez tą linkę, no to po prostu spada na niego taka wielka klocek, jaki wielka, wielkie coś. No i mam cię, Asuma! O, jak widzicie, nieźle go tutaj jadę. Mm, użyłem na niego w końcu Ultimate i Rasengan! Czy go załatwi? Nie, została mi ciupka, ciupka życia. Więc to już jest, będzie tylko czysta formalność i tym sposobem rozwaliłem Asumę. Nie było, nie miałem z nim większego problemu. Mm, koleś chyba troszeczkę nie ogarnia, ale no cóż, gra to gra. No i nostalgiczna drużyna Kakashiego, Team siedem, drużyna siódma, czyli Naruto, Sakura i Sasuke zwyciężyli po raz kolejny. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, no i na razie komentujcie, subskrybujcie i cześć!